Spider-Man, Spider-Man, does whatever a spider can. Spins a web any size, catches thieves just like flies. Look out, here comes the Spider-Man.
Dzień dobry, bardzo, bardzo serdecznie. No ktoś mi na Facebooku pisze, witamy w Human Fall Flat.
<laughs>
Dzisiaj strzelamy wraz ze śmieciami Chuckenem, śmieciem pierwszym, śmieciem drugim Admirosem i śmieciem numer 3
Hej.
Spider-Maxem.
Spider-Maxem.
<laughs> Yep.
Max Spiderem.
Jak widzicie, mamy tutaj fajerwerki noworoczne, bo zbliża się nowy rok.
Papa.
Miejmy nadzieję, że wrzucimy to przed
No, czekaj.
Tak?
Przestań we mnie strzelać.
nowym rokiem. Miejmy
Muszę
Nie, wrzucimy na Święto Trzech Króli.
nadzieję.
Maxa wycelować chcę.
O!
Dobra, spróbujmy strzelić Maxa.
Trafiłem!
O! O!
Dawać go! Dawać!
Tak jak w Animate Chicken
Nie!
Jest!
Horse, można się
<laughs> Start!
A, no come on.
też bawić. Super.
O Jezus Maria, Rocky, co ci się stało?
Robią fajne aktualizacje.
Co cię tak ścina?
Co z czym?
Puru, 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 puru.
Jak cię...
Pyr, pyr, pyr.
Twój mikrofon chrumczał w tym momencie.
Już nie, już.
Chrumczę.
Tak.
To chyba przez ten loading.
Być może.
<clears throat>
Tak.
Czy gra
Być może wszystko
Nie, mi się ładuje, tak, mi
się wczytuje?
dzieje przez to, że
Tak,
się ładuje.
ładuje.
A, ładuje się, dobra, dobra, dobra.
już ładuje się, ładuje.
Coś za długo. O, jesteśmy.
O.
O, jej!
Jest! Nie!
Witamy w Azteku!
Jest!
Dobra, skończyliśmy tutaj, jak pamiętacie, nasz ostatni odcinek.
Aster.
Skończyliśmy grę, ale kończymy grę.
No tak.
Czy mamy coś?
O.
O.
Okej. Coś mi się wydaje, że ten głaz by się nam przydał, ale dobra!
A.
Ale poszedł.
Ale dobra, mamy przynajmniej.
Poszedł.
A!
Czy...
O!
Co jest?
<laughs> Nie mamy już.
Chucken, coś ty zrobił!
Co się stało? Co się stało?
Tak, dobra. Ja
Nie wiem.
O.
uratuję tą, ja uratuję tą.
Dobra, ja też ją trzymam, żeby nie było. Ja mam tutaj pajęczynę.
Trzymamy ją.
Gdzie ona
Ej.
<laughs> Współpraca.
poleciała? What?
Co on z tym zrobił?
Nie wiem sam.
Nie wiem. Chyba tutaj mamy to dać, co?
What the fuck?
Może Max zresetuj?
Dać, ale to czekaj.
Nie ma reseta.
Nie ma.
Trzeba zresetować.
Nie trzeba, zobacz. Robisz tak.
Nie, no damy radę.
I podnosisz do góry.
A, okej, dobra.
Aaaa!
Wow!
Jej.
Ogólnie ja jestem Spider-Man, to jestem nadludzko silny, nie?
Nie, no tak,
<laughs>
Też weźcie ten patyk.
najbardziej. Weź poskacz, weź tą swoją, no, pajęczynkę.
Rocky, weź... O, dobra, ja wezmę patyk, dobra.
Tam, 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 tam! Siema!
Spider-Max, Spider-Max.
Zapasy!
<laughs>
Zapasy!
Patrzcie, ja na nogach stałem i was dwóch trzymałem.
Czy ktoś mi, kurna, pomoże z tym
Ja was trzymam dwóch.
A pomóc, tak?
patykiem?
Dobra, to idziemy, to
To później.
Wy...
idziemy.
<laughs> Dobra.
Halo?
<clears throat> Idziemy ci pomóc.
Ała.
Idziemy ci pomóc.
Bierzcie ten patyk.
<laughs>
Dawaj, dawaj, o, idziemy.
<laughs> Dobra, sam sobie dam radę.
O, idziemy.
Won!
<laughs> No i pomaganie.
Odejść!
Jesteś nadludzko silny?
Idziemy, idziemy.
Ej, faktycznie on jest silny.
Tak, jak
On trzech popycha.
Ludzka stonoga, nie?
ujeżdża tam.
<laughs>
Dobra.
O, Jesus.
Dobra.
Dajcie mi wcelować, bo wy tutaj chaotycznie będziecie to robić.
O, damy radę.
Czemu ty w dziurkę celujesz?
No ja...
Współpraca, współpraca.
Ta, to puść to, to będzie współpraca.
A ktoś mnie trzyma za głowę cały czas.
Chucken! Puść mój ryj!
Dobra.
Ała, nie za ucho, Chucken.
<laughs>
Trzeba to w kilka osób.
Na pewno?
Dobrze.
Chyba tak.
<laughs>
To chyba nie... O, jest, jest, jest,
O,
Tak, idzie, idzie.
idzie!
idzie, idzie.
Idzie! <laughs> Dawajcie!
Daj ciągnij.
O!
Jest.
Dobra, przechodźcie, ja się poświęcę!
Jest, jest.
Przechodźcie!
Jak się wyślizgnął. O, dobra.
A dobra, tego nie trzeba
Saving.
Możesz puścić.
trzymać, okej.
<laughs> Było.
A co by się stało, jakbym to zrobił w ten sposób, żebym to odstawił?
Okej.
Czy to by mnie przygniotło?
Nie.
Nie, nie, to już jest otwarte.
Nie. Dobra.
To tak nie działa.
Klatki! Ale fajnie.
Ogólnie wylądowaliśmy w krainie Azteków, będziemy bezcześcić ich świątynię.
O, chodźmy się zamknąć. <laughs>
One, no.
Czemu nie mogę się wspiąć?
Podnieście, podnieście jedną.
Czy to jakieś puzzle coś?
Ojej.
Mój pajęczy zmysł!
Tak, puzzle.
Puzzle Maps?
Mój pajęczy zmysł mówi mi, że musimy iść tędy.
Jest! Nareszcie macie.
<laughs>
<laughs> Panie policjancie!
Ich.
Ja dalej mam problemy z wspinaniem się, niestety. Hop.
Hyc.
Jestem tylko zwykłym...
Hyc. Parkour lepszy.
<laughs> Przestań!
O, dobra, dobra, przepuszczę pana Spidermana.
Tak, ja wam pokażę, jak się spina, zobaczcie.
A nie, dobra, wszyscy. Wszyscy nagle weszli.
No właśnie, Spider-Man, to ty po ścianach normalnie.
Tak, ja powinienem normalnie chodzić!
<laughs>
Nie no, dobry jesteś Spidermanem.
Też chcę być Spider-Manem.
Wiecie co? Wy idźcie tak, ja zrobię w ten sposób.
Jak to się robiło? Ja nie pamiętam!
Hyc.
Ja pamiętam.
Ych.
Ja też z tego co pamiętam, to dobrze było wykorzystać na przykład swojego kolegę i wejść mu na
Cześć.
<laughs>
głowę.
<laughs> To dawaj,
W jaki sposób chcesz go
Wy róbcie
spróbuj.
wykorzystać?
co chcecie, ja idę inną drogą.
Czy Chucken zawsze się od nas, że tak powiem,
No nie no, zaczyna się.
Nie?
odizolujesz? Ja nie wiem.
A nie no, chcesz mi złamać kark?
No.
No spoko.
Nie, nie chcę ci złamać karku, przepraszam.
Dawaj, dawaj.
Tylko czekaj, muszę puścić ciebie, to odsunąć, wykalkulować i hop!
No. <laughs>
Trochę wolno ten Spider-Man się wspina po ścianach.
O, ja nie mogę!
Fajnie. Chucken mnie dodał do znajomych.
O,
Fajnie.
Wow!
no to super.
Czekam przecinek.
To znasz tego youtubera?
Dobra.
Bo ja go znam.
Dawaj.
No niestety nie znam. To jest jakiś random.
Jest tak prosto.
Au!
Aha, okej.
<laughs> Jak on się wspina po mnie,
To
Nie
jak mu
zignoruj go.
mogę!
nóżki trzepoczą.
Może Spider-Man będzie lepszą ofiarą.
Daj mi spokój, bo jak tutaj już się spina. Ej, fajnie, Chucken już tak poszedł, że nam zapisało grę, nie?
<laughs>
<laughs>
Serio?
No jak?
Admiros? Admiros, przestań.
Jak mu na barana skoczył.
Zostaw mój kostium!
Nie mogę.
Podrzesz mój najlepszy kostium!
Ja dam radę.
Dobra, sam znajdę swoją... Co ty...
No puść mnie!
No.
Kurde, no nie mogę tutaj.
A, nie udało mu się.
On to zrobił?
Ej, op!
Musisz się bujać i drugą nagle wziąć.
Bujaj się w ogóle, nie?
I tak powoli trochę wyżej.
<laughs> Bujaj się.
No cześć.
Bujaj się.
Co tam u was?
Gdzie on jest?
Musicie skoczyć na tą klatkę.
Aha!
Aaaa! Nic nie musimy.
A tamten jest już po jednej stronie.
Gdzie ty? Co ty tam robisz?
Cześć.
O. Co tam?
Ha!
Ja tam nie wejdę.
Dasz radę.
Czyli mam sam przechodzić grę? Okej.
Nie, zostań, poczekaj.
Nie! Nie! Dobra, buju, buju.
No fajnie.
Buju, buju.
Co tutaj jest w ogóle? Jak...
No jak takie dzwoneczki.
A! O Jezus! Nie!
No kurde, nie mogę tego.
Ja też nie mogę.
Co ja zrobiłem?
Zamiast wyżej, to coraz niżej schodzę.
O Jezus, a, ja gdzieś spadłem, nie wiem, gdzie jestem!
No.
Chłopaki, musicie tu przyjść do mnie.
Przyczep się.
Bo ja...
No nie, no nie mogę.
Musicie, bo ja...
Chodźmy drogą Chuckena.
Nie zostawiajcie Spidermana tutaj!
No, chyba tak będzie najlepiej. Jakżeś tu Chucken... Aha.
A! O, fajnie, okej, chyba byłem w miejscu, w którym nie powinienem być
Okej.
Chucken?
i... Chucken!
Jakżeś tu wskoczył?
Chucken.
Czekaj, kogoś muszę zreportować.
Kogo musisz zreportować?
Siebie.
Czemu chcesz zreportować siebie?
Reported.
Bo podszywam się pod siebie.
Wagban.
A, no to zreportuj siebie, jak się podszywa.
Jezu, ręka mi się...
Ale jak biorę tą prawą rękę, to ona mi nie chce do ściany się przykleić, tylko gdzieś mi za rękę
Ta.
Bo żeby ci się kończyny przyklejały do ścian, musicie ugryźć pająk.
przechodzi. O.
<laughs> Myślałem, że to będzie jakiś mądry poradnik.
Nie no, super.
<laughs>
<laughs> Musicie ugryźć pająk. Ej, zrobiłem to, patrz.
Poradnik Maxa. A bardzo wysoko.
Hop.
No i odchyla mi się do tyłu.
Cześć. Ej, co to za pchanie? Ściągnij stąd.
No dobra już.
O nie.
Gdzie oni są?
Tu jesteśmy.
Tam na dole?
Tutaj gdzieś. Tak.
Gdzie? O,
Przesuń się admirałkę gdzieś w prawo.
Pomocy, złap mnie ktoś za głowę.
<laughs> Tam monobrew, no nie mogę.
Ojej, no.
Złapcie mnie za głowę, proszę.
Za brew możemy cię złapać co najwyżej.
Proszę, za brew, za brew.
No, nie mogę. <laughs> Nie, ej, bo mnie zrzucisz.
Zaraz sami spadniemy. Dobra, ja to zrobię, Chucken, ja to kontroluję.
Dawaj, Rocky się tam już mnie przyczepił.
Dawaj, wyżej głowa!
No już wyżej się nie da.
No to musi być wyżej, bo inaczej cię nie złapiemy. Mamy za krótkie ręce.
Dobra, teraz.
Teraz myślisz?
O.
No już wyżej nie mogę.
No nie mam za krótkie ręce! A! O nie. Mam za krótkie ręce, żeby cię złapać.
Dobra, próbuję jeszcze raz.
Musisz jakoś... A spróbuj.
Ale bardziej po prawej, żebym ja miał... Aha.
Czekaj, ja spróbuję go złapać. No dawaj.
To ja trzymam ciebie, dawaj.
Dawaj. No dawaj, dawaj.
<laughs>
<laughs> Chucken!
Dawaj, ja cię trzymam, Chucken.
Złap mnie, proszę.
O nie.
Czekaj, muszę się złapać?
Tak, złap się tutaj i teraz go złap, tak jest. A ja cię zaraz... No, tak.
Chodź tu.
<laughs> Trzymasz go?
Teraz!
Mam go, mam
Nie
Trzymasz go, dobra.
go.
masz!
Nie, nie
Nie masz!
Nie, nie, nie mam go.
trzymasz go.
Czekaj.
<laughs>
Jeszcze raz.
Próbuj złapać moją głowę.
Jeszcze raz.
<laughs>
Ten się buja i dupą rusza
<laughs> Ojej!
Tylko nie spadnij.
tak. O.
O, no, jest, trzymasz go. Trzymasz go? Nie.
Nie, trzymam
Trzymasz mnie?
Ściany.
ścianę.
No ja.
Ściany. Co?
Czekaj, jeszcze raz.
<clears throat>
O, trzymasz go.
O, trzymam go.
Teraz, o, no teraz sam spadnie.
No nie.
Dobra, ja was podciągnę, spokojnie. Dawaj, czekaj, nie, czekaj, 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 czekaj.
Powiedzcie, kiedy mam się puścić.
Może ja się jeszcze powinienem chwycić.
Dobra, mam cię. Dawaj.
Czekaj.
Puściłeś właśnie tego Admirosa.
Sam wejdę, wiem, sam wejdę.
<laughs>
Jak oni tu muszą wejść?
Patrzcie, jak mam wysoką głowę.
O!
O, teraz jest wysoko, dobra, teraz damy radę. Teraz damy radę.
Noż.
Proszę, za brew, za brew.
Mam go, mam go, mam go, dobra, dawaj.
Jest, jest, ciągnij.
Dawaj, dawaj, wysoko, dawaj,
Ciągnij.
Ciągaj.
ręce do góry, daj ręce do
<laughs> Brew
Musisz
góry!
ciągnij.
sam się wspomóc, musisz sam się wspomóc.
Ręce do góry, dawaj i się spinaj, dawaj!
O.
Tak! Jeszcze raz ręce do góry! Jest!
Jest!
Ładnie.
To
Dobra, Rocky, to na razie.
Teraz jeszcze Rocky.
teraz ja mam tu miejsce.
Ja się boję już tam podchodzić.
Rocky, no wspinasz się, czy się nie wspinasz?
Co on robi?
Czekaj, jeszcze raz.
A to jest jedyne przejście?
Dawaj.
Nie może.
O, pięknie, pięknie, idealnie.
O!
Za kapelusz łap, za kapelusz łap.
To nie jest kapelusz, Gamoniu.
<laughs>
To jest czapka.
Mam go! Mam go! Dawaj! Wysoko ręce, dawaj.
Ręce i się
<laughs>
No, czekaj, jeszcze raz
podciągnij.
Spider-Max, dawaj!
muszę.
Uratuję cię, debilu.
O, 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 jest, jest, jest,
Jest, jest, jest!
Jest, jest.
jest.
Jest!
Ładnie, ładnie,
Dobra, jest!
Wow,
ładnie.
5 złotych za ratunek.
yeah, w końcu, po 10 minutach.
Jej!
To kupię ci, wiesz, 2 kilo tej pajęczyny.
Bum.
2 kilo pajęczyny, dobra.
<laughs> 2 kilo pajęczy.
Tutaj trzeba kamień z góry.
Wiem, wiem. Nie kamień z góry, zobacz.
Wow.
A, wow.
Wow.
No właśnie, niech jedna osoba będzie tutaj, a reszta biegnie i...
A ten kamień można tu postawić gdzieś.
<laughs> Chucken już poleciał.
Ty, jest, złapałem się.
Dawaj, idźcie!
Aha.
Idźcie!
What?
Jej, wow! Chucken, pomóż mi trochę.
No, mam cię, mam cię, mam cię.
Nie, nie! <laughs>
<laughs>
Czekajcie, teraz jak ja mam to zrobić?
Ja mu wącham tyłek.
Teraz trzeba jego
<laughs>
To teraz wciągajcie mnie.
wciągnąć. Tam masz kamień u góry.
Czy ja tu nie doskoczę raczej?
Wciągajcie mnie.
Dobra, czyli muszę ten kamień
Jakby
Co wy
zrobić.
tutaj...
robicie?
Cześć.
Jakby jako słucha.
O, mam go, mam go.
<clears throat> Jakie
Nie, nie mam go.
Nie, masz ziemię, masz
mnie?
Nie ma jego.
Ty masz ziemię, ty jesteś daleko ode mnie.
kawałek ziemi.
Masz ziemię.
Nie!
Dobra.
Ale i tak się odrodzę tutaj.
Dobra, Rocky?
Odrodzisz się tutaj?
Muszę spaść.
<laughs> Co ja robię?
<laughs>
To ja sobie mogę spać, jak się odrodzicie tam.
What the hell?
A, no tak.
<laughs> O, no tak, w sumie prawda.
No to dawaj, spadaj, Max.
Dobra, czekajcie, w sumie Spider-Man to musi ten...
Dawaj, Geronimo. Tak, skakać z deski.
Fajnie. <laughs>
Co to było?
Ojej.
Nie mam pojęcia, co to było. Co musimy... What the... Komu tak mikrofon buczy? What?
Jezu, już.
To tobie, Rocky.
No,
Rocky!
Co ty, Rocky, robisz?
mikser mi się odpiął. <laughs>
A.
Ojej!
Max, a bez nas, serio?
Co?
Oh no!
Jak to tak?
Ja nie wiedziałem, że tak się zrobi!
A to jest taki kręciołek. Ej, to teraz możemy się wspiąć.
Oh no. Oh no. Oh no, oh no, oh no. Dobra.
Tylko właśnie pytanie.
To wróci?
Nie, to będzie wracać chyba. Nie. Oh oh.
Nie, to się zaczepiło tam.
Nie, to teraz zaczepiło, no.
Oh oh. To co ja mam teraz zrobić?
Zresp.
To ja stąd nie wrócę teraz. What?
No, Rocky!
Dobra, próbuj.
Ale mam ładny widok stąd.
To po co ja tu wlazłem, jak tutaj nie ma przejścia nigdzie?
Chucken.
Nie wiem.
Aha, fajnie.
O! To jest w sumie... Można tędy.
Aha, okej.
Okej, a nara.
Aha, okej.
<laughs> Spadłem.
Ale czy my tam damy radę w ogóle?
Czekaj.
Cześć.
Okej.
Co?
O nie! Musiałem spaść. W ogóle
I teraz
To
ta woda to dziwna jest.
gdzie? Aha, okej, tu.
trzeba zrobić inaczej.
<clears throat> Nie Max!
Nie!
Nie, spadłem.
Max za skałę.
Cześć.
To trzeba się tylko jedną ręką.
Ja się wespnę tutaj.
No wstawaj.
Czy tu można wejść na górę?
Za dużą głowę mam, nie mogę się podciągnąć.
O matko boska.
Nie!
Ja już nie mogę. Ech. <laughs> Wszyscy naraz.
O!
Róbcie wszyscy naraz, pewnie.
Jest!
Udało ci się?
Nie?
Jesteśmy tu.
Jest! Razem z Chuckenem udało nam się.
Ej, naprawdę?
I teraz trzeba tu. I teraz tu. Idź pierwszy, bo ty jesteś przede mną.
No okej.
No.
Dobra. Ręce do góry.
Uj, dobrze.
I hyc.
Uj.
Dobra.
Najgorzej!
Jest! Mi się chyba uda.
No.
Pomóż mi.
Cześć, Max.
Jest.
Tak się wsmyk.
Heja.
A! Za głowę.
No, no. Mam cię.
Dobra.
No musiał mnie przelecieć po
Czy tylko
Udało się.
drodze.
ja zostałem z tyłu, naprawdę?
Max, chodź
Tak.
Poczekajcie!
tu, chodź.
Poczekajcie na mnie.
No Max, jesteś dobry, jesteś Spider-Manem.
Max, gdzie jesteś?
Ja jestem Spider-Manem, tak.
Użyj sieci.
Użyj sieci.
Tak, internetowej.
Spider-Max, Spider-Max. Dawaj, no. Ha, tak jest.
To jest najlepsze ćwiczenie.
Ja wolę takie.
Patrzę z tym pieskiem.
Okej, jeszcze nie. Jeszcze nie.
Nie rób tak.
Jestem pies.
Tak jaką minę robi na ten twój tyłek.
<laughs>
Zejdę mu z drogi może.
Właśnie, a myślisz, że dlaczego jestem w tym, w kaftaniku, ale spodni nie założyłem?
Dobra. Panowie, łapcie Spidermana.
<laughs>
Łapać Spidermana to jakiś oksymoron?
Łap mnie! Panie policjancie, pomóż Spidermanowi.
A, łapać. Dobra.
A nie, no puściłeś mnie, gamoniu!
Zabiłeś Spidermana naszego, nie!
Świetnie, no super.
Spoko, jest jeszcze Batman, Superman.
Nie będzie kolejnych części.
Nie będzie kolejnej części Spider...
Zepsułeś.
Zepsułeś Spidermana.
Są jeszcze postaci z Disneya. No.
Tak, co za gamoń.
Co teraz?
Spokojnie, dam radę. Spinaj się, durny Spidermanie.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Jaki taniec głupi.
Co wy robicie?
Taniec. Patrz na to.
<laughs>
Patrz na to.
Jakie to jest głupie.
Tak?
<laughs> Jaki ja.
O!
Yeah!
Halo? Panie policjancie? Spiderman potrzebuje pomocy?
O, siema.
No, dziękuję.
Okej.
<laughs>
Udało się. Jak mu za główkę.
Dobra, idziemy dalej.
Chciałem ci zdjąć maskę.
Nie zdejmuj!
Jej!
Wcale
Kamień!
Jesteś jak El Luchador.
nie jestem Peter Parker.
Mój kamień! O, co zrzuciłem?
Ej, czemu tu leci głaz cały czas?
Właśnie.
Tutaj trzeba coś jednak zrobić.
No, ja już go widziałem wcześniej.
Ej, patrzcie na to.
Czy mamy iść tam w dół?
Wow!
I trzeba się chwycić tego kamienia?
Nie, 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 nie.
Nie, <laughs> na pewno.
Tu się chyba trzeba jakoś katapultować.
A nie powinniśmy przeskoczyć na drugą stronę?
Co to jest?
Tam jest jeszcze kolejny kamień.
Poczekaj, czekaj, no bo tu jest jakaś droga.
No właśnie o tej mówię. O.
Tutaj.
Za Spidermanem!
A trzeba deskę jakoś, żeby ten kamień dalej leciał.
Woo! Hop! Dobra, to, tak, tą deskę musimy chyba wziąć.
No, trzeba coś wziąć.
Dobra.
Po coś. A nie, czekaj, tak, tak.
A może tutaj podłóżmy ją.
Deska tutaj na pewno.
Przełóż ją kawałkiem, spróbuję tam dalej przeciągnąć.
Po co jest ten klocek?
Bo nie.
Dobra. No dawaj!
Ej, patrzcie, co właśnie zrobiłem.
Hop.
Aha.
Jak ty to zrobiłeś?
Dobra.
Chwyciłem.
A, dobra, wiesz co, to my się dzielimy na grupy tutaj.
Czy... No to Rocky chwyć za jedno, ja chwycę za drugie.
Podwójna współpraca.
Dobra, dawaj.
Spider-Man podnosi to!
<laughs> Jak się siłuje to... To nie tak.
What the fuck?
O, co?
To chyba nie o to chodziło.
Wciąż nie?
To nie tak.
Jakoś...
What the fuck, yo, yo.
A czekaj, a jakbyśmy zrobili w ten sposób?
Ja ją przeciągnę od tej strony.
O.
No właśnie,
Spróbuję.
Może to kamieniem trzeba.
no właśnie.
O, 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 ja! O, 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 tak.
Masz? Ale to nic nie daje.
Bo ja na niej <laughs> stoję teraz.
Ale czekaj, nie, to...
Kamienie powiadasz, ale w jaki sposób?
O matko.
Nie, tutaj chyba nie o to chodzi.
Tylko, że Tak, mamy użyć ją jako kładkę.
A nie, tam jako mostu. Dobra, dobra.
Tak.
Teraz zobaczyłem, bo...
<laughs>
No, dobra.
Może teraz to się weźmie?
Już?
To wystarczy.
O matko boska.
Dobra, raczej się nie zawali, bo mamy podporkę, więc...
Ej, co? Poleciało, poleciało.
Jest! Kamień leci, kamień leci, ładnie.
Kamień poleciał.
Dobra.
Wow.
To co teraz z nim?
Coś zrzucił.
Spider-Man! A, dobra. Stój na kładce, bo będziesz musiał to złapać chyba.
Co?
Ja ci podam.
O nie.
Czekaj, ja chyba wiem, jak trzeba to teraz zrobić.
Tak, ja ci to podam. Chyba
No i co? I poleciał
O
że uda mi się
sobie.
shit, nie w ten
skoczyć!
<laughs> Mam!
sposób.
A!
<laughs> Mam to!
Dobra, ja się puszczam,
Ała.
What the fuck?
okej, puściłem się.
What? Co mi się stało? Jesus.
Ej, saving, aha, okej.
Au.
I co?
Okay.
I spadł? No i spadł z powrotem.
O!
Czekaj.
Spokojnie, niesiemy już wam coś.
What?
O, fuck mate.
<clears throat> Co niesiesz, hajs jakiś?
Bardzo ciężkie!
Tylko teraz gdzie mamy to dać?
Patrz na to.
Jak mamy im to dać?
A, to tutaj, no to patrzcie. To
O, cześć.
Nie wiem.
patrzcie, bo tutaj jest jedna sztuka.
No jest jedna sztuka, tylko teraz jak?
Mi się wydaje, że to jest tutaj trzeba postawić, bo patrz, jeżeli będziemy tutaj...
Chyba znowu deskę trzeba użyć.
Teraz kładki użyjmy, żeby przedostać się z powrotem.
Yep, yep, yep. Dobra.
Ale jestem beznadziejny, ajdź.
W sumie mógłbym zrobić nam z pajęczej sieci most, ale nie!
Ruszyłem.
<laughs>
<laughs>
Nie!
Po co?
Nie no, po co?
<laughs>
Po co w sumie sobie ułatwiać, nie?
Na co to komu?
No. Dobra, o właśnie, potrzebowałem pomocy.
No Jezu, jak oni to wyciągają?
O, i gitara.
Masz coś do naszej współpracy?
Tak.
Gościu?
Wolę ze śmieciem współpracować.
<laughs> Podsumował.
<laughs> Dzięki.
Dobra, tylko teraz jak? Jakim cudem mamy to zrobić? Chyba że tak o podnieść.
Ja spróbuję z drugiej strony może jakoś złapać?
Tak, ty będziesz to łapał, ja to podniosę. Rocky, odsuń się.
Okej. Ło, Jesus, prawie żebym spadł.
Masz?
Nie.
A! Nie!
Nie!
Admiros, puść!
Nie!
Puść!
<laughs> Nie!
Puść! Puść!
Puszczam, puszczam! Poświęcam się!
Rocky, pomóż! Pomóż mi szybko!
Poświęcam się! O,
O,
Ale
wróciłem, cześć.
jest!
skaczemy. O!
Dobra, dobra, ja idę tam łapać, czekaj.
Dobra.
Nie, utopiłem się.
<laughs>
Aaaa!
A, cześć.
Ja jestem dobry w podnoszeniu.
O, siema.
Dobra, podaj mi to, jak możesz, ładnie.
Ta brew daje mi siłę.
Ta brew daj. <laughs> Brew mocy. Serio, Chucken?
Serio. Ja coś tam...
No? No?
No, Rocky tam trzyma.
A, fuck me.
No?
O, a!
Będę trzymał w razie czego.
A!
No?
Naprawdę.
Pomocy!
Musisz się puścić, musisz się puścić!
Pomocy! Nie!
Nie no, ktoś to musi podnieść tutaj, nie?
Dobra, poczekam.
Au.
Dawaj, dawaj, jeszcze raz bierz.
A podnieś to, Rocky. Podnieś to może, mam pomysł. Spróbuj to podnieść.
Podnieść.
A ja wejdę pod to!
Mm.
A nie no.
To chyba nic... Ej, ej, czekaj, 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 tak! Tak!
O.
Mam! Czekaj, nie, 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 nie puszczaj, nie puszczaj, nie puszczaj, nie puszczaj.
Masz? O Jezu, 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 Jezu.
Nie! Nie! O, nie! Koniec!
Pomogę, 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 pomogę.
Koniec, koniec! Koniec! Już tego, au, ale Spider-Man się wykręcił!
Czekaj.
Dobra,
Nie!
Nie, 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 nie.
spróbuję wam pomóc.
Po naszej desce już.
Nie!
Deską ratujemy cię!
Jeszcze nie koniec! Mam ją!
Nie, koniec, musimy ją puścić, niestety!
Nie, nie, ja nie chcę!
Nie, nie.
Puść ją!
<laughs> Nie!
Puść ją, powiedziałem, puść ją.
Puść ją!
Mm.
Nie, moja deska!
Złapię ją, złapię ją.
Zmuszę cię do tego.
Nie, nie, nie,
Zmuszę cię do tego. Tak! Tak!
Ja tu wiszę z deską.
nie! Max, proszę!
Puść!
Trzymam się na jednej nóżce!
<laughs>
Nie! Nie wierzę w to.
Ej, ja ją trzymam.
Czy deska się odrodziła?
Au!
Nie.
Hmm.
Nie.
Deska się nie odrodziła!
No nie.
Dobra. A, bo deska się zacięła, bo Rocky ją trzyma na dole!
A więc... <laughs>
Co?
<laughs> Dobra, puścił ją.
O, Chucken spadł. O, jest i deska!
Jest. Odrodziła się, dobra.
O, a dobra.
Ja bym, ej!
Przynajmniej trzeba jej wyciągać.
Co tu trzeba? Co?
Nie, musimy, złapmy ją na środku.
Spróbujmy ją tutaj jak.
Na środku, jedna osoba jeszcze z drugiej strony, na środku.
Hop.
Wtedy ją równomiernie podniesiemy.
Ale tutaj jej wtedy nie przeniesiemy. No tam nic nie ma, jak patrzyłem.
O!
Uuu.
Dobra, o to chodzi. Tak jest. Dobra, wyżej. Admiros wyżej. Wyżej jeszcze.
Nie mogę wyżej.
To ja zrobię wyżej.
Czekaj, puszczę.
Też.
Nie, wy musicie pójść.
A my już zahaczamy.
No wy
Dawajcie, podnoście,
Wyżej,
musicie pójść.
podnoście.
musimy wyżej.
Macie wyżej.
Dobra, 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 okej, puszczajcie.
O, puszczamy, stop, stop, jest!
Dobra. Spider-Man.
Idealnie!
Uwaga!
Yeah.
O!
Au!
<laughs> Dobra,
<laughs> Jak zawsze, twarde lądowanie.
Okej.
Rocky, ostrożnie.
Rocky, nie upuść tego, bo to nas kosztowało dużo wysiłku, żeby ją tutaj przeprowadzić.
Będę ją trzymał na wszelki wypadek.
Znaczy chodzi mi o teraz o klocka, żeby nie spuścił go.
<laughs> Klocka. Nie spuść
Nie
Ładnie, mam go.
klocka.
spuszczaj klocka.
Dobra, teraz tak, to trzeba wziąć i te klocki trzeba zablokować.
Saving.
Tymi klockami trzeba zablokować to.
Mhm. Musimy...
Ale w jaki sposób?
Zobacz.
A?
Teraz musimy za to chwycić.
Zobacz, nie, czekaj, czekaj. To trzeba zrobić w ten sposób.
Tak, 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 tak.
I o! I podłóżcie tam klocka.
Klocek leci!
Klocek odleciał.
Klocek wyleciał.
Podłóżcie tam klocka szybko.
Ale...
A pod to, okej.
A, no tak, to ma sens. Albo mogliśmy to użyć naszych ciał po prostu.
Tak mi się wydaje, że tak trzeba zrobić.
Chyba.
Bardziej pod to, rok już.
No dobra, już.
Dobra, puszczam się. Aaaa! Lecę! Uwaga!
Teraz to.
Au!
Teraz bierzcie to na dół.
Czy to jest dobry pomysł?
Mam.
Okej.
Dobra, i no puść.
Au, wcięło mnie.
Dobra, ale co w takim
O!
Jest,
razie mamy zrobić?
Ej, no i
jest, kula, leci, leci.
Kamień leci, kamień leci.
udało się.
No dobra,
Zadziałało.
Ale to już tak raz poleciało.
no ale co?
Musimy chyba na nią wskoczyć.
Myślisz?
Bez jaj musimy wskoczyć.
Tak, i musimy pójść tam.
Nie.
Widzicie tamtą jaskinię?
O mój bo...
A to nie mamy
Nie!
Wow.
czasem skoczyć na nią stąd?
Stąd trzeba gdzieś.
Możliwe, tak.
A.
No to jest taki nawet most, żeby się łatwiej złapać.
Ale jak mamy balansować na niej potem?
A, trzymać się.
Normalnie na niej iść.
Po prostu się trzymać?
Trzymać. No.
Iśnie.
Czy iść po niej?
Trzeba po niej iść i skoczyć zapewne.
Ja się mogę przyczepić.
Najbardziej niebezpieczne zadanie.
Ja lecę pierwszy, ja chcę.
Aaaa! A nie!
<laughs> Moi koledzy zginęli.
Oła.
Przekręciliście ją w złą stronę.
<laughs>
Jakie to głupie!
Jedna osoba niech idzie.
Ja pójdę jako jedyny, który przetrwał.
Dobra, dobra. Szybko!
Hop.
Za późno.
Woo!
Za szybko. Dawaj,
Trzymam się jej.
Dobra, poleciał.
Chucken! O! Nie dam rady.
Ej, tam po środku jest pusto, ja na niej jadę.
Było blisko.
Woo! Yeah!
Trzeba, jednak trzeba.
Nie no, fajnie.
Co, trzeba trzymać się?
Trzeba na niej pójść. Normalnie iść.
Naprawdę?
Woo!
Tak, ała.
O mój Boże.
Ja na niej jadę, jakoś się...
Ale za daleko poleciałeś,
Jej!
No.
Admiros.
Ojejku!
Cześć.
I...
Za daleko.
Dobrze poleciałem, bo tam na końcu trzeba skoczyć, jak na tym
Nie! Tutaj jest jaskinia zaraz.
Ej, help, help, help.
A tam dalej też coś jest.
Naprawdę?
Aha, tutaj faktycznie.
Admiros, wciągnij mnie, wciągnij mnie,
O!
Już, już, już.
wciągnij.
O!
Chodź, chodź tutaj.
Nie!
Ech, jest, dzięki.
Kurde, byłem blisko. Cholera.
Ajajajajaj.
To chyba mamy dwie drogi do wyboru, mi się wydaje.
Traveler
No to...
Tu jest od razu jaskinia, tam na końcu też coś było, ale może
dostałem.
Mhm.
Naprawdę?
ta jaskinia prowadzi do wyjścia.
No właśnie, tak mi się wydaje też.
<laughs> Nie umiemy się utrzymać na tym.
Dobra, Rocky pierwszy.
Mhm.
Rocky idzie pierwszy.
Czyli co, chodzić po tym i nie
Tak, musisz w odpowiednim
Chodzić?
łapać.
Tak, dokładnie.
momencie.
Jej.
<laughs> Jeszcze nie, nie, za szybko!
Teraz ja pójdę.
Dawaj, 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 tak jest.
Macie okazję.
Teraz, cyk!
Nie!
O, dobra, Admiros,
Ale byłem blisko.
O matko
twoja kolej.
Dobra.
boska.
<laughs> Jeszcze mi tak popchnął, tak idź teraz ty.
<laughs> Go!
Dobra.
W sumie lepiej byłoby po tamtej z drugiej strony.
Leci ta kula?
Tam, gdzie Rocky jest.
No ona musi najpierw spaść.
No trochę jej to zajmuje.
Dodaję furę.
Chucken, gdzie się wpychasz w kolejkę? Gdzie się w kolejkę?
Ja będę stał tu jedynie.
<laughs>
No dobra.
Nie będę skakał.
Dobra.
Jak tymi nóżkami przebieramy.
Halo?
<laughs>
<laughs> Halo, kulka?
<laughs> Ja wolę w pozycji
Okej.
Wygląda.
4, 4
Za
Za wcześnie.
tej.
szybko!
Jest dobrze! Tak!
Jest!
Jest!
Chucken! Jest!
O!
Dobra, czekamy na nich.
Jest!
Saving.
Udało nam się.
Czekamy. Piątka.
Wow.
Piątka.
Piątka.
Ja wyleciałem za mapę, lol.
<laughs>
Ej, co, już jestem dalej.
Dobra, panowie, może w końcu wam się uda.
O, tu jestem.
Tu jestem, Max, zobacz!
Ja już jestem.
Uratuj mnie!
O, jesteś! O, ej!
Chucken, odwróć się.
Jestem!
Znaczy, wiesz co, jakbyś dobrze się tutaj rozbujał, to dałbyś radę, ale okej.
Już za późno. Nie, nie umiem się za bardzo rozbujać. Au!
Nie umiesz się bujać.
Chucken, odwróć dupę.
Dobra, już spadli.
A.
Tak, jesteśmy.
Tutaj.
Aha, bo był save, dobra.
Tak jest.
<laughs> No tak.
<laughs>
Zawsze na to patrzę.
Dobra.
Teraz co tu trzeba?
Po coś nam jest kijek. Czy to możemy przesunąć?
Jaka plansza jeszcze jest.
Nie, ale czy to na przykład możemy z góry wziąć tego klocka?
Chyba wiem, po co to jest.
Chyba to tak się robi.
Spider-Man się tym zajmie.
Nocy.
A może by tak...
Nie, tutaj się nie da skoczyć.
Seryjny samobójca.
I skończ tym seryjnym samobójcą.
Może to trzeba dać jako kładkę na razie.
Yep. No, ej.
Żeby przejść.
Nie wiem.
Dajmy to jako kładkę.
Kurde no. Moja pajęcza moc mnie opuszcza! Nie mogę się wspinać! A! Jest, dobra.
Jako kładkę?
Nie uda ci się w ten sposób, Rokiusz.
No właśnie. Chucken w ciebie w ogóle nie wierzy.
Czekaj, może coś tutaj, czy może to
Dawaj. Co?
O, teraz.
z góry trzeba, to z góry.
Co?
No, to.
Tak. To trzeba to tutaj rozepchnąć, tą dziurkę.
God! Nie
No chodź.
Dziurkę rozepchnąć.
No.
Rozepchać chcecie to?
Tą szparę.
Może się da.
No dobra, nie udało mi się, dobra, okej.
No.
Dawaj, wsadzaj.
Tutaj.
No.
A ja sobie pójdę tamtędy,
No
Wsadź ją tu.
poczekajcie.
wsadzajcie! No co wy robicie?
Ja sobie pójdę tędy.
Coś.
<clears throat> Ty, jaki skok.
Ej, w sumie.
<laughs>
Pamiętajcie, mapy są przygotowane nawet na jedną osobę, więc
Tak, dokładnie.
Naprawdę?
O.
całą kampanię da się. No
Tak,
Ej, no fajnie!
jednak.
tak, tak.
Fajnie.
A to z góry, Max? O.
Da się.
O, rzucał.
Ała! W głowę mi przywalił, no.
Tylko po co nam to?
Tu, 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 tu,
No właśnie.
Czy
woo!
Ja chyba wiem po co.
my to mamy wpasować tutaj?
Chyba tak. Tak, tak, trzeba.
Naprawdę?
Naprawdę?
Tak, bo tu jest prostokąt, a tu jest ten kwadrat.
Trzeba?
Ale to jest za...
Takie głupie.
Nie.
Za cienkie.
Za szerokie troszkę.
No właśnie. Czekajcie.
Coś mi tu nie pasuje.
Nie, za szerokie.
Za szerokie, no właśnie.
Mi się wydaje, że z tej pałki trzeba zrobić kładkę, bo widzicie tutaj tę roślinność to tutaj?
Z pałki chcesz zrobić kładkę.
No jest wystarczająco długa.
Nie, nie, raczej się nie da. Nie da się.
<laughs> Wystarczająco długa pałka.
Mhm, żeby po niej przejść.
<laughs>
Ja mam pomysł.
Okej.
Poczekaj, odsuń się, Max.
Au, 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 au.
Odsuń się, Max.
Co ty z tym chcesz zrobić?
Tu, tu.
Chcesz tam się wspiąć? No tak, w sumie też.
Tak, trzeba się tam chyba
Ha!
To nie głupie.
wspiąć najpierw.
A.
Ha! Tak jest.
Aby na pewno?
No to nie jest głupie.
Żeśmy o tym nie pomyśleli.
No w sumie.
No. Tak, i się tam teraz...
Dał radę.
Rocky!
<laughs> Roki.
Yeah!
<laughs>
O.
Musiał.
<laughs>
No musiał.
No Rocky, no.
Będę was łapał.
Trzeba naprawić.
Będę was łapał.
No.
No po co? Patrz na to.
No.
<laughs> Czekaj.
Obsikał mnie.
No. Piu, piu.
O.
Cześć, Max.
O.
O.
<laughs> Okej.
I wsuń to, wsuń to.
Nice.
Niech się oni męczą w sumie.
W sumie to
No.
Czekaj.
Piu, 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 piu,
W sumie to się męczcie.
O, jest ładnie.
idealnie.
Pio,
piu, piu,
Teraz
pio, pio.
piu.
po kolei ja pierwszy.
Nie strzelam pajęczyną, dlaczego?
Dobrze.
Co ja zrobiłem?
Nie wiem.
No, wchodź tu.
Ja pójdę na skróty.
Ech, okej.
O, o.
Ra.
Potańcujmy bez skakania, dawaj kółeczko.
Dobra, dobra, dobra. Kółko.
Cześć.
W drugą stronę! La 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 la
Nie!
La la la
la la la.
O, no to skocz, złapię cię.
la la la. Nie no, zmieniam skina na Batmana.
Wiecie co? Ja zrobię sobie kładkę z tej pałki.
<laughs> La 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 la.
La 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 la. Zajebiście.
<laughs>